Przedstawiciele Straży Miejskiej edukują najmłodszych poprzez zabawę. Podczas spotkań w Publicznej Szkole Podstawowej numer siedem w Żaganiu przybliżali najmłodszym uczniom zasady bezpiecznego zachowania się na drodze. Dzieci poznawały najważniejsze znaki drogowe, a każdy uczeń otrzymał także odblaskowe zawieszki, aby być widocznym w drodze do szkoły. Była także zabawa w jazdę samochodem, droga oraz światła. Wszystko po to, aby zwrócić uwagę na bezpieczeństwo. Lekcji przyglądał się Krzysztof Gonera.
Straż Miejska z Żagania odwiedza uczniów szkoły, zwłaszcza te pierwsze, drugie i trzecie klasy, edukując przez zabawę.
Dorota Stepelska, jestem dyrektorem Publicznej Szkoły Podstawowej numer siedem w Żaganiu. Klasy edukacji wczesnoszkolnej, czyli klasy pierwsze, drugie i trzecie, uczestniczą w szkoleniach z przepisów ruchu drogowego. Myślę, że takie spotkania uczniów ze Strażą Miejską są o wiele bardziej efektywne i ciekawe dla dzieci, chociażby dlatego, że szkolą je panie, panie w mundurach, dzieci bawią się samochodzikami, dzieci mają zajęcia warsztatowe, w związku z czym nabywają wiedzę w sposób praktyczny, co jest dla nas ważne. Dzieci wiedzą, jak się zachować w czasie wędrówki ze szkoły do domu. Jest to dla nas bardzo ważne, no bo bezpieczeństwo dzieci leży nam wszystkim na sercu.
Czy planujecie Państwo w perspektywie kolejnych lat takie nauki?
To są rzeczy, które robimy systematycznie, cyklicznie, nie tylko przy udziale Straży Miejskiej, bo i wychowawcy klasy jeden trzy, a także nauczycielki świetlicy również to robią, a zależy nam przede wszystkim, ciągle to podkreślam, na bezpieczeństwie dzieci, no bo po to tutaj jesteśmy, żeby o nie zadbać.
Nauka przez zabawę chyba wchodzi szybciej niż normalna siedząc w ławce.
Januszek Dorota, starszy strażnik Straży Miejskiej w Żaganiu. Chętnie się bawią, uczestniczą, odpowiadają na pytania, mamy zagadki, krzyżówki, no i oczywiście nagrody. To odblaski, które można przyczepić sobie do plecaczka, do kurteczki.
Coraz szybciej robi się szaro na drodze. Myślę, że takie odblaski to bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o dzieci.
Mhm. Dlatego profilaktyka jest prowadzona właśnie w takim sezonie, gdzie już niestety od godziny osiemnastej, dziewiętnastej robi się ciemno. Dzieci wracają z różnych zajęć pozalekcyjnych, a więc są widoczne na drodze, na przejściu dla pieszych. Przyznam szczerze, że dzieci bardzo dużo wiedzą. Myślę, że taka dodatkowa edukacja w tym temacie na pewno się przyda, a nie zaszkodzi.
Widzę znaki drogowe, widzę sygnalizację świetlną, jest nawet droga.
Mhm. Jest droga, tak, dzieciaczki w pierwszej klasie bardzo chętnie tutaj ćwiczą przejście dla pieszych. Oczywiście sygnalizację znają, ponieważ występuje u nas w Żaganiu.
Edukujecie też młodzież, właściwie to dzieci, żeby nie zatruwać środowiska.
Kluczyńska Ewa, specjalista ze Straży Miejskiej Żagania. Tłumaczymy im, że zajmujemy się też kontrolą segregacji śmieci, kontrolą spalania odpadów w piecach, które są zabronione. Lekcje takie poglądowe, nauczania segregacji śmieci, czyli gdzie oddajemy, jakie śmieci oddajemy, jak segregujemy, w jakich kolorach segregujemy. A dzieci kolory szybko łapią, a to jest wszystko kolorowe. I muszę powiedzieć, że to też sprawia, że dzieci chętnie nas słuchają.
Maju, co jest najważniejsze, kiedy poruszamy się po drodze, jako piesi?
Uważać na auta i patrzeć, jakie są znaki. Jak jest zielone, to można przejść, ale jak nie ma świateł, a jakieś auto idzie, to trzeba poczekać.
A co to jest za znak ten, który teraz dostałaś od pani?
To jest przejście dla pieszych i rowery tutaj nie mogą jeździć.
Właśnie, i to jest ważne miejsce, bo tylko tam powinniśmy przechodzić przez drogę.
Tak.
Szymonie, czego się dzisiaj nauczyłeś?
Że trzeba się zatrzymywać przed Przejściem dla pieszych i trzeba patrzeć na znak.
No właśnie, a jakie znaki poznałeś dzisiaj? Pamiętasz jakiś?
Przejście dla pieszych, ustąp pierwszeństwa.
Powiedz mi, Jula, co dostałaś właśnie?
Wisiorek z pieskiem.
Wisiorek z pieskiem, ale ten wisiorek jest jednocześnie odblaskowy.
Jest odblaskowy.
Dlaczego ważne jest, aby nosić takie odblaski?
Dlatego, żeby było nas widać w nocy.
A jakie mamy kolory sygnalizacji świetlnej,
Jest żółty, zielony i czerwony.
na którym możemy przejść?
Na zielonym.
A czerwony oznacza?
Że mamy się zatrzymać.
A pomarańczowy?
A pomarańczowy to znaczy, że jak jesteśmy w aucie, to możemy się przygotować do odpalenia auta.
Dla Radia Zachód Krzysztof Gondra.